Menopauza może przynieść wiele skutków ubocznych, od irytujących po zakłócające życie. Ale jednym z najbardziej frustrujących jest pozornie nieunikniony przyrost masy ciała, szczególnie w okolicy brzucha. No i zanim zajmiesz się utratą masy ciała spowodowaną menopauzą, ważne jest, aby zrozumieć, jak w tym okresie zmienia się Twoje ciało. I pomimo, że zmiany hormonalne w miarę starzenia się mogą prowadzić do nadwagi, to możesz zachować zdrowie i kondycję dzięki tym prostym wskazówkom. Gotowa? No to zaczynamy. Zwykle występująca u kobiet w wieku od 47 do 55 lat menopauza jest spowodowana utratą estrogenu. Kiedy tak się dzieje, masz tendencję do gromadzenia tłuszczu, zwłaszcza w okolicy brzucha, a także utraty masy mięśniowej. Dzieje się tak, bo kiedy Twoje jajniki przestają produkować estrogen, Twoje ciało szuka go gdzie indziej. A innym takim miejscem, w którym jest generowany, są komórki tłuszczowe brzucha. Twoje ciało przechowuje tam tłuszcz, aby zwiększyć tym samym poziom estrogenu w ciele. No i większa ilość tłuszczu wokół środka ciała jest więcej niż frustrująca. Może również zwiększać ryzyko dla zdrowia, w tym większe prawdopodobieństwo wystąpienia problemów sercowo-naczyniowych i chorób metabolicznych. No i możesz myśleć, że ponieważ brak równowagi hormonalnej jest przyczyną Twojego przyrostu masy ciała, terapia hormonalna może rozwiązać Twoje problemy, ale nie do końca, bo zgodnie z badaniami kobiety w wieku 50-60 lat mają tendencję do przybierania około kilograma rocznie z powodu utraty mięśni. Ponieważ mięśnie spalają więcej kalorii niż tłuszcz, powoduje to mniejszą aktywność. A mniejszy ruch oznacza spalanie mniejszej liczby kalorii, co naturalnie oznacza przybieranie na wadze przy niemoderowanym jedzeniu. No i nic więc dziwnego, że zwiększony poziom aktywności fizycznej skutecznie pomaga w utrzymaniu wagi, podczas gdy spędzany na oglądaniu telewizji czas wiąże się z jej przybieraniem. Spalanie większej ilości kalorii niż przyjmujesz jest jednym sposobem utraty masy ciała. Dlatego nie komplikuj zbytnio odchudzania, bo chodzi o to, żeby mniej jeść i lub więcej się ruszać. Zatem poważnie podejdź do diety i obserwuj, ile jesz, a do tego powinnaś również mieć co najmniej 30 minut jakiejkolwiek aktywności 4 dni w tygodniu. No i pamiętaj, że małe zmiany mogą mieć duże znaczenie, bo zaparkowanie na tyłach parkingu, kiedy idziesz na zakupy samochodu lub skorzystanie ze schodów zamiast windy kilka razy w tygodniu robi naprawdę różnicę.
Jak wspomniałem wcześniej, mięśnie spalają więcej kalorii niż tłuszcz. To szczególnie widać u mężczyzn, którzy dzięki temu mają tendencję do łatwiejszego odchudzania się niż kobiety. A włączając ćwiczenia siłowe do swojej rutyny, możesz zwiększyć swoje szanse na łatwiejszą, długoterminową kontrolę wagi. A do tego ćwiczenia siłowe są pomocne jeszcze w jednej rzeczy, bo w ciągu pierwszych kilku lat po menopauzie utrata gęstości kości przyspiesza, co zwiększa ryzyko osteoporozy. Chociaż każdy rodzaj ćwiczeń jest pomocny dla zdrowia układu sercowo-naczyniowego, to wykazano, że trening siłowy pomaga zapobiegać utracie gęstości kości i pomaga utrzymać masę kostną nawet u osób, które już cierpią na osteoporozę. I chociażby dlatego kobiety w wieku powyżej 50 lat powinny próbować podnosić ciężary i wykonywać ćwiczenia siłowe, jeśli chcą zwalczyć objawy menopauzy. A oprócz potencjalnego obniżenia wagi, ten rodzaj ćwiczeń często ma wpływ na życie codziennie, ułatwiając na przykład wchodzenie po schodach, czy też może zmniejszyć ból kolan. Oprócz skupienia się na tym, co robisz w kuchni i na siłowni, ważne jest, aby skupić się również na rzeczy, która nie tylko pomoże z wagą, ale także potencjalnie zmniejszy nasilenie innych problemów związanych z menopauzą, takich jak depresja i zaburzenia emocjonalne. A ta rzecz to po prostu więcej snu. Bo brak snu może zwiększyć poziom kortyzolu, hormonu odpowiedzialnego za reakcję na stres. Podwyższony przewlekły kortyzol powoduje również większe odkładanie się tłuszczu w brzuchu, więc brak snu w okresie menopauzy jest jak podwójne hamowanie hormonalne. A do tego krótki czas snu jest związany z podwyższonym poziomem greliny, hormonu stymulującego apetyt oraz obniżonym poziomem leptyny, czyli hormonem sytości. Oznacza to, że gdy masz mało snu, bardziej prawdopodobne jest, że poczujesz się bardziej głodna i będziesz mieć ochotę na słodkie potrawy. I chociaż możesz zacząć widzieć, jak twoja waga w okresie około menopauzalnym rośnie w górę, to mimo wszystko nie musisz postrzegać tej sytuacji jako nieuniknionej lub nieodwracalnej. Dobrą wiadomością jest to, że nie musisz całkowicie zmieniać swojego stylu życia, aby z powodzeniem mieć kontrolę nad masą ciała. Nie wierzysz? Zresztą sama zobacz.